Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Dzisiaj polecimy trochę retro, ale na nowym sprzęcie, nie na starym, spoko, spoko. Słuchajcie, projekt ELIVE na pewno kojarzycie, tak? Już go kilka razy pokazywałem tutaj na kanale. Dziękuję też, że twórcom poprzednim razem, kiedy udostępniono mi do testów wersję 64 bit, jako dla prasy, powiem to w ten sposób. Tym razem mam dla Was ELIVE RETROWAVE, RETROWAVE się to nazywa, czyli ELIVE w takim powrocie klasyki do lat 80., początek lat 90., bardziej 80. Zdecydowanie retro, zobaczycie sobie klimaty na żywym sprzęcie. Jest to wersja stabilna, wydana chyba albo wczoraj albo przedwczoraj. Troszeczkę rzeczy z nią miałem tutaj zabawy, napisałem także posta informacyjnego na ich forum, zobaczycie, pokażę wam to za chwilę, jak to wygląda mniej więcej. No i co? I warto sobie zobaczyć, bo bardzo fajny pulpit oparty na Enlightement, bardzo fajny Linux, oparty na Debianie 11. Z tym, że niestety parę problemów jest, omówię je jak najbardziej, bo wiecie, że ja o problemach Linuxowych mówię i ich nie ukrywam, bo nie ma po co, to tylko robi jeszcze gorsze, robi szkody, powiem to tak. Lepiej o tym powiedzieć wprost, wyjaśnić temat, niż ukrywać, że wszystko z Linuxem jest pięknie czasami. Nie jest do końca tak jak z każdym innym praktycznie systemem. Dobrze, Android i macOS jest perfekcyjny. Przepraszam, mówię, pod filmem jest ta zwana czasówka, możecie rozdziały sobie wybierać. Ten, który moment chcecie obejrzeć, jest opisane zawsze pod każdym filmem. Gdyby kogoś coś nie interesowało, można sobie przeskoczyć. Gorąco zapraszam. No i witam na stronce internetowej projektu ELIVE, gdzie możecie sobie zobaczyć co, gdzie, jak, po co, komu, na co, dlaczego to distro powstało, na czym się opiera, jak się opiera, na czym można go używać. Minimalne wymagania sprzętowe, takie minimalne, minimum, minimalne. 256 MB RAMu i 500 MHz CPU, teoretycznie, to jest teoria, ponieważ istnieje tutaj wersja jak najbardziej 32 bit, jak najbardziej coś takiego jest. Mamy również tutaj teoretycznie własne pakiety dodane przez dewelopery i tak dalej, i tak dalej. Możecie wszystko sobie tu ładnie, słuchajcie, ogarnąć. Dystrybucji jest, znaczy tego systemu jest kilka wersji do pobrania. Tak jak mówiłem, normalne wersje zwykłe są bezpłatne, wersje 32 bit. Wersja 64 bity jest płatna, w sensie takim, że tam jakąś dotację minimalną im dorzucacie, jest ok wtedy, tak? Natomiast co ja wam dzisiaj pokażę, to jest coś takiego. Ja wczoraj dostałem, wczoraj, tak? Dokładnie wczoraj, dzisiaj jest drugi. To dzisiaj zostało to oficjalnie wydane, ja dostałem wczoraj linka już. No dobrze, dziękuję deweloperom, dziękuję bardzo za przedwydaniowe opublikowanie, znaczy wysłanie do mnie linka, tak? Wielkie dzięki, fajnie, że coś takiego ma miejsce. Jak widzicie, RETROWAVE, tak? Czyli powrót do retro, do takich dziwnych, fajnych rzeczy. Kiedyś pamiętam w Krakowie, to było rok 98, 9, był gość, byli ludzie w ogóle, artyści, którzy malowali takie gwiezdne różne pejzaże i sprayem do kompletu Tam z butelkami czy jakimiś różnymi rzeczami. To w 98 roku było. Szukałem tego, nie idzie już tego znaleźć nigdy niestety. No szkoda, szkoda. W każdym razie takie fajne klimaty dzisiaj będziemy mieć. Jak ktoś lubi, to dobrze. Jak nie lubi, to pewnie właśnie przestał oglądać. Trudno, sorry, wybaczcie. Taki mamy klimat całkiem fajny. A w sumie się na burzę zanosi do kompletu. Może mi się uda to nagrać. Słuchajcie, mamy tutaj również dołączone kilka utworów. Mamy tutaj 5 kawałków, które są całkowicie bezpłatne jako Creative Commons dołączone, więc możemy je sobie słuchać, bez problemu kopiować i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę jest fajnie. Pobieranie tego, tak jak mówiłem, jest w pełni bezpłatne. Tutaj wersję 64 bit pobierzecie od kopa. Wersję 30 bit również jak najbardziej, tak? Więc tak to sobie nam dzisiaj de facto wygląda. Jeżeli chodzi o mój post tutaj, to można go sobie przeczytać na forum Elive'a. Opisałem to, co mi się tutaj działo dokładnie. Udało mi się to w końcu jakimś cudem rozwiązać. Chodziło o sterowniki od Nvidii, że niezbyt sobie tam radziły i tak dalej, i tak dalej. Postaram się to omówić w trakcie, powiem to tak. To nie odpowiedział, no ale minęły dopiero 2 godziny, no to wiadomo. Słuchajcie, całe forum ELIVE jest duże, jest tutaj duża społeczność, więc aby ktoś chciał się w to wkręcić, a wiem, że kilka osób na kanale jest, które to używa, chwali sobie Enlightement, ogólnie całe środowisko, ono jest bardzo, bardzo lekkie, jest dość nietypowe. To jest tylko wygląd, ono może wyglądać zupełnie inaczej, ja wam postaram się to jakoś pokazać. Mamy tutaj również wsparcie, dział wsparcia taki, czyli pytania, odpowiedzi i tak dalej, czat na żywo, kontakt mailowy, kod źródłowy tego jest. Można się również zaangażować, co bardzo polecam, jeżeli ktoś ma ochotę, czy testy beta, czy reklama, czy pomoc w kodowaniu, czy w reklamie na przykład, tak jak kiedyś do nich napisałem. I dzięki paru recenzjom, które zrobiłem, dostaję po prostu teoretycznie linki nawet przed wydaniem tego systemu, dostaję je po prostu od tak, bardziej, żebym mógł się z tym pobawić wcześniej przed wydaniem, tak? Super sprawa, chciałbym z innych dystrybucji takie coś dostawać. No ale cóż, no też nie jestem za maluczki, powiem to tak. Życie. Dziękuję twórcom ELIVE za tą możliwość, za to wyróżnienie, można powiedzieć, tak? Bo twórcom Linuxowym się to bardzo przyda, tak? Że mogą wcześniej to ogarnąć i tak dalej. Dobra, to co? Lecimy na żywy sprzęt i pokażę wam po prostu, jak to się zachowuje. No jest różnie, powiem to tak, ale tragedii i dramatu nie ma. Zapraszam. No i przed nami pulpit RETROWAVE. Co się rzuca w oczy, to bałagan mały. Mnie osobiście, zanim zacznę omawiać tą recenzję, to powiem tak, że dla mnie to jest zbyt pstrokate. Tutaj prawie nie widać w ogóle konki. Jak sobie otworzycie menu, to to menu tak czasami w ogóle całkiem znika. No ta tapeta jest ewidentnie do wymiany moim zdaniem. Albo zmniejszenie przejrzystości, cokolwiek. Sam układ spoko, taki Staroszkolny cyberpunk z lat 80., wiecie, o co mi chodzi, tak? Ghost in the Shell i te różne dziwne rzeczy na przykład. Ale coś takiego, no nie, to jest zbyt pstrokate. Druga tapeta jest troszeczkę lepsza, ale jednak mimo wszystko, kurde, no są z tym problemy, tak? Dlatego zanim ja wam to pokażę, to zmienię tą tapetę po prostu i zrobimy to sobie tak. Jest tak, pod prawym przyciskiem mamy jedno menu, a pod lewym mamy drugie menu, więc jest mała zabawa. Trzeba się przyzwyczaić do tego pulpitu Enlightement ogólnie. Potem się pracuje całkiem spoko, tylko najpierw trzeba to po prostu ogarnąć, powiem to tak. Ogarniemy to tak, że ja dam po prostu zwykłą czarną tapetę, bo inaczej ja tu nie po prostu oczy mi odpadną, powiem tak. Ładnie skonfigurowane konki, choć to, co napisałem także twórcom tutaj na forum, tak, że jeżeli ja mam 16 GB RAMu, czyli 16 384 MB, to ja muszę sobie tutaj procenty z tego wyliczać. 1,20% mam zajęte, to znaczy ile? I siedzę i liczę. Jestem z matematyki jestem matą. Przeważnie też jestem matą z myślenia, ale jeżeli chodzi o majce, to po prostu jest dla mnie koszmar. Dlaczego nie można dać to po prostu w megabajtach, tak? Żeby cokolwiek było widać. Ja wiem, że to konki da się tak skonfigurować. No to jest taki minus. Ja wiem, zaczynam od minusów, no ale trzeba, po prostu trzeba, bo no, to są moje odczucia, tylko i wyłącznie, tak? I teraz lecimy. Prawy przycisk myszki, ustawienia już widzieliście. Desktopy, takie równe rzeczy też. Mam nadzieję, że tutaj wszystko w porządku z kolorami. Temę, czyli wyglądy, możemy ustawić sobie zupełnie inne, jeżeli ktoś ma taką ochotę. Czy w taki sposób jakieś inne, czy jakikolwiek inne, tak? Gdyby kogoś bardzo to wszystko raziło, tapetki wszystko można sobie pozmieniać. Więc to naprawdę jest ok temat, tak? Wiadomo, że Enlightement jest prosty, to nie jest środowisko pulpitu. Może się mylę, ale dla mnie to mniej więcej wygląda w ten sposób. Być może to jest normalny pulpit, a ja teraz kombinuję i nie wiadomo, co tutaj robię, tak? Ale takie mam de facto, można powiedzieć, wrażenia, tak? LCarsy, bla, bla, bla. Dajmy sobie tutaj normalne, standardowe ELIVE, chyba to się Dark, nie, RETROWAVE jest oryginalne, powiem tak. Tutaj się też doki zmieniały i tak dalej, i tak dalej. Widzieliście, że ikonki jednak zostają. To jest akurat chyba Cairo Dock się nazywa ten doczek tutaj. Więc spoko. Zainstalowałem tutaj sterowniki Nvidia. W ogóle była jazda, tak? Powiem tak, że jest tutaj wielki problem, przynajmniej ja miałem ten problem przy instalatorze i jak wiecie, ja mam setup dość dziwny, specyficzny, tak? Czyli jeden żywy monitor po tej stronie plus grabber Camlinka 4K, który udaje monitor, żeby można było ten obraz nagrywać, tak? Jeżeli ja odpaliłem sobie na starcie, bo przy uruchomieniu tego systemu można wybrać sobie, czy Chcecie mieć sterowniki zastrzeżone do NVIDII, czy zwykłe, czy znaczy Nouveau, czy failsafe na przykład, tak? To wszystko można wybrać. Ja zawsze wybierałem sobie Nvidia zastrzeżone, tak? I instalator mi się w pewnym momencie wykładał w taki sposób, że on wykrywał, że jest podłączony monitor D-sub, tak? Czyli VGA, plus HDMI i coś tam jest nie w porządku i nagle buch, ekran ginął i wszystkie monitory były wyłączone, w ogóle sygnał wideo był wyłączany. Nie wiem, co się działo, tak? Siedziałem nad tym grubo, powkurzałem się trochę, po czym odpaliłem failsafe. Po wszystkim, po restarcie już, bo to jest normalne na kompie zainstalowane, tak? Uruchomiły się Nouveau, ja zainstalowałem sobie jedną komendą sudo apt install nvidia driver i do kompletu nvidia settings i wszystko mi tutaj chodzi perfekcyjnie, więc no fajnie, jakby taka informacja była, być może oni nie wiedzą o tym, no teraz już wiedzą, bo im to po prostu napisałem, tak? Ale być może nikt tego na Nvidia po prostu nie przetestował, proszę bardzo. Kolejna rzecz wychodzi taka średnia na jeża, to jest teoretycznie Debian 11, Bullseye, sterowniki 470. No ja nie wiem skąd, bo nawet jak instalując Debiana normalnego, prawdziwego, instalują mi się 5.2.5. Więc nie wiem, dlaczego takie stery akurat tutaj zostały wymyślone, ale okej, chodzi to bez problemu, bo ta karta jest obsługiwana przez wszystkie sterowniki, tak? To jest 750 efekty dodatkowe, chyba coś przyjechało z zewnątrz dużego i wyje.
Sorry za TI.
W każdym razie, jak widzicie, to jest właśnie to Macro Silicon, no i tutaj mamy ogarnięte, to jest właśnie wirtualny mój ten, tak? Akurat to chodzi w tej chwili na drugim graberze. Nie, to sorry, to chodzi na Camlinku, tylko że dziwnie go wykrywa. Ale to już jest norma u mnie, tak? Ja mam tak zrobioną ścieżkę wideo tutaj po prostu, że głowa mała, już nie będę więcej takich zacięcie, ale przyjechała śmieciara i po prostu był to mały koszmar przez parę minut, tak?
Sorry za rzeczy robić.
A ja muszę mieć otwarte okno, bo przy zamkniętym się nie da, bo się gorąco zrobiło. Wracając do tematu, popatrzmy sobie, co tu w ogóle jest poinstalowane. Programów jest sporo. Jedni za plus, inni za minus. W każdym razie wybór tutaj jest dla użytkownika, który świeżo wchodzi, powiedzmy, do Linuxa. Nawet jak sobie coś takiego wynajdzie jakimś cudem, zainstaluje, to jest plus. Dlaczego? Bo nowy użytkownik nie zna nazw programów. Nie zna. On po prostu nie wie, że to jest do tego, że Sound Juicer to jest to, że Spotify, no Spotify to będzie wiedział, tak? Ale inne programy, że do odtwarzania mediów, filmów i tak dalej, on jest głęboko w nosie, więc jak mu się ktoś miły mu postawi Archa z trzema programami, to gość będzie w czarnym lesie, bo nie będzie wiedział, o co chodzi. Dlatego dla nowego użytkownika, jeżeli takie programy są zainstalowane, to bardzo dobrze, bo on może zobaczyć, o, to jest to, to jest to, nauczy się, że tu jest GIMP, że to jest Darktable i tak dalej. A jeżeli on nie dostanie nic na start, to on powie, no to co ja mam robić? Siedzieć teraz i się uczyć na Google'ach programów, jakie są, no to jest o dupę rozbić, powiem już w ten sposób, no nie?
Natomiast tutaj wszystko mamy zainstalowane. Stare wygi, powiem to tak, i wyjadacze powiedzą, jakie bloated, o rany boskie, ale nasrane. A nowy powie, o dziękuję. Taka jest różnica, dlatego to jest bardzo fajna rzecz, takie programy. I tutaj, że to zajmuje powiedzmy troszeczkę więcej niż normalnie, bo ile ten system w ogóle zajmuje? Szczerze mówiąc nie sprawdzałem. No taki terminal zasadnie powiększę chyba tutaj czcionek. Sorry, z czcionkami to jest w ogóle mały koszmar. Ja tutaj dałem DPI 80 i to wszystko nadal jest malutkie. Ja sobie zdaję sprawę, tak? No niestety, no wygląda to jak wygląda. Nie chcę mi się tutaj grzebać, sprawdzać gdzie co jest. Ups, mamy buga. Klawiatura mi nie działa. Słuchajcie, przepraszam wszystkich. <laughs> Nie ta klawiatura. Przepraszam deweloperów i was ludzie. <laughs> Pisałem nie na tej klawiaturze, mało sobie tutaj systemu nie rozwaliłem u siebie. Wszystko jest ok, wszystko działa, wszystko się pewnie powiększa. No może się nie powiększa. No nie, bo to jest UXVRT chyba. Ale klawiatura jest <laughs> działająca. Masakra, przepraszam, po prostu się zawiesiłem, kurde, no tak czasami jest. Linux się też czasami zawiesza. Znajdę tu terminal i się z nim znajdziemy. Dobra, terminala nie znalazłem, zainstalowałem sobie mojego Tilixa, którego po prostu uwielbiam. I wyszedł mały problem, czyli ogarnianie GNOME, bo to chyba wersja GNOME jest tak, że wygląda to tragicznie. Być może to się da poprawić, ale na dzień dobry jest niezbyt dobrze, powiem tu tak. Postawiłem też sobie tutaj NeoFetcha, bo go nie było niestety i proszę bardzo, informacje są takie jakie są. Kernel 6.1.0, 2,5 tysiąca pakietów mamy zainstalowane, rozdziałkę, wszystko jest ok. Żywy sprzęt, tak jak mówiłem, tak to mniej więcej wygląda. Zajętość pamięci, przy okazji nie powiedziałem wcześniej, to jest około 400-500 mega na starcie, nawet mniej czasami. Więc myślę, że jest całkiem, całkiem spoko, tak? Tematycznie, zobaczmy sobie, jak jesteśmy w terminalu. Zajętość pamięci 11 GB, dużo. Na taką ilość programów, która tutaj jest zainstalowana, naprawdę nie jest tego dużo moim zdaniem, chyba że to są odnośniki. Chyba że to są odnośniki. Utility, dajmy sobie wideo. Wejdźmy sobie na Cinelerę. No nie, te programy są zainstalowane. Cinelerra to jest bardzo fajny edytor graficzny, tak? Znaczy nie graficzny, tylko do filmów. Jest specyficzny, ale jest naprawdę moim zdaniem to nie, bo ja siedziałem na nim 5 minut. Ale ogólnie jest ok, z tego co wiem. Tylko jest jeden problem. Wszystkie okna są <laughs> osobno. To jest taka rozkminka, tak? Jest tutaj OBS, jest Shotcut. W której wersji jest Shotcut?
Mój ulubiony, ukochany, kocham ten program, po prostu go uwielbiam, jest zajebisty. 21.03.22. W dobrej, dobrej, fajnej wersji, z tego ja jej używam, ona jest elegancka, więc spoko. Wersja z maja jest chyba tragiczna, chyba że to jest majowa? Nie, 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 majowa jest tragiczna, ta jest dobra. Z tego co pamiętam. Dobra, to mam ogarnięte. Kolejna rzecz to temy takie ciemne, to niewiele widać. No ale ja się lubię czepiać, wiecie o tym bardzo dobrze, tak? Czyli te programy są tutaj zainstalowane. Darktable, czyli taka, jak to się nazywa na windzie? Adobe, no Adobe Lightroom, to się nazywa Adobe Lightroom na windzie, a tutaj mamy nazwanego Darktable'a. Jest jeszcze ewentualnie program RAW Therapy, dwa bardzo dobre, najlepsze programy na Linuxa, jeżeli chodzi o wywoływanie RAWów. To są profesjonalne programy, a nie żadne zabawki, to od razu mówię z góry. Mamy tutaj Kodi, mamy playerki i tak dalej, więc programów jest tutaj sporo, tak? Zdaję sobie sprawę, że nowi użytkownicy to dostaną tutaj szału, tak? Bo dziwnie jest, naprawdę jest dziwnie. Pod prawym to, pod lewym tamto. Więc tutaj trzeba się mocno do tego środowiska przyzwyczaić. Ale jest Lutris, o jak fajnie, gierki, DOSBox Emulator, Scum do starych gierek spod DOSa, bardzo fajnie to chodzi, grałem sobie kiedyś na tym starego Indiana Jonesa z 89 chyba roku to jest, tak. Bardzo fajne rzeczy tutaj są poinstalowane. Jeżeli chodzi o stabilność, to po instalacji jest ok. Po instalacji wszystko nam tutaj ładnie sobie pracuje, więc to jest jak najbardziej na plus. Wygląd, no tak jak mówię, no jest to specyficzne, tak? Ale dystrybucji Linuxowych jest 600. Można sobie wybrać także zwykłą wersję ELIVE, czyli tą wersję 64 albo 32 bity, z normalnym wyglądem, normalnymi ikonkami, nie takimi oczo i TGS, wiadomo co tam dalej trzeba by było powiedzieć. Więc to co kto lubi, co kto woli, tak? To mi mocno Garudę przypomina, ten sam schemat chyba jest tutaj zainstalowany. Zobaczmy sobie na te narzędzia ich. Aha, okej, to jest to, co tu się zamotałem i tego nie ruszać. Czyli do zmiany tych czcionek i tak dalej, i tak dalej. Jest sprawa taka, że w tym systemie często nam się pyta o różne dziwne rzeczy, tak? Czy pomóc ci w tym, czy pomóc ci w tamtym. Mnie to osobiście troszeczkę męczy, ale ja jestem już taki trochę do przodu z pingwinem, troszeczkę, niedużo. Dlatego takie pytanie o wszystko zawsze i tak dalej, to mnie to osobiście męczy. Cały GNOME jest odpalany dokładnie w taki sam sposób, tak? Bo to jest sklep GNOME, gdzie można sobie programy zainstalować, więc widać, że jest dokładnie to samo. Pewnie to można jakoś ustawić, nie wiem, nie próbowałem, nie wnikam, tak? Monitor systemowy z Gnoma, on to w ogóle jakieś głupoty chyba tu pokazuje, bo tu zajętość pamięci jest 900 mega, a on pokazuje 2,8. Być może z buforami, to jest inna sprawa.
2.8 czy 2.3? 2.3. To i tak jest za dużo. No ale cóż, no dobra. Jest to taki powrót, można powiedzieć, do lat 80. <laughs> Winamp. Winamp, byle... Jak to było? Winamp. Kicks the Llama's Ass? Nie pamiętam, z takim beczeniem do kompletu.
Winamp. It really whips the llama's ass.
Tylko nie piątka, bo piątka to już był koszmar, ale te stare Winampy rządziły po prostu tak, że głowa mała. Także głowa mała. Tak, wiem, Foobar jest lepszy. Wiem, wiem, zdaję sobie sprawę. Jak widzicie, udogodnienia jakieś tutaj są. No, trzeba to lubić po prostu, tak? Zawsze można sobie to po prostu zmienić albo używać normalnej wersji Elive'a, jak kto woli, co kto woli. Niektórzy wolą coś takiego mieć na ekranie na przykład, dlaczego nie, tak? Poza tym myślę, że ogólnie warto zapoznać się z samym Enlightement, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe środowisko. Może nie dla każdego, tak jak Fluxbox też nie jest dla każdej osoby, zdecydowanie. No, ale po to macie wybór, tak? I po to o tym ciągle wspominam, że to jest to na Linuxie, to czego w innych systemach nie ma. Ani w macOSie, ani na Windowsie. Tu macie wybór po prostu. Jak jest dla ciebie za dużo dystrybucji, to ich nie używaj. Używaj sobie jedną albo siedź na windzie. Proste. A jeżeli ktoś ma ochotę sobie zmienić coś tam, no to kurde. A to są systemy, które myślę warto pokazywać. Niekoniecznie każdy się na to rzuci i będę instalował, bo jest zajebiste. No nie, na pewno nie. Będzie wielu kwękało, narzekało i tak dalej, i tak dalej. Spoko. A jedna osoba przyjdzie, o, fajne, zainstaluję sobie do testów. Proste, o to mi właśnie chodzi, nie? No, mniej więcej widzicie, co tutaj jest, jak to się zachowuje de facto. Połączenia z Wi-Fi i tak dalej, wszystko jest ładnie tutaj ogarnięte, bo sprawdzałem, wiem, że to chodzi. Stoi to o dziwo jeszcze na Pulse Audio. Tutaj nie ma PipeWire, co jest dość dziwną rzeczą dla mnie, bo Debian 11 chyba na PipeWire już stoi. Mogę się mylić, może 12 jest na Pipe'ie, ale to już jest inna bajka. W każdym razie, słuchajcie, taki szybki przegląd, rzut oka, można powiedzieć, na to całe cudo. Niektórzy będą narzekać, niektórzy będą się cieszyć. W każdym razie myślę, że warto zwrócić na to sobie uwagę i to po prostu temat ogarnąć, tak? To są standardowo jeszcze przeglądarka Palemoon, to jakaś NetSurf jest do kompletu, lekkie. Ogólnie całe Enlightenment, całe środowisko, powiedzmy 32 bit, jest uważane za bardzo lekkie, czyli na starego kompa perfekt. Nie mówię o tej wersji 64 bit wypasionej, tylko po prostu najprostszej, stabilnej wersji 32 bity, którą można by sobie sprawdzić, bo pod spodem macie Debiana, czyli naprawdę dobre, stabilne środowisko, tak?
Więc co już kto, jak to woli, jeżeli ktoś nie wiedział, teraz wie, to fajnie, bardzo mi się z tego cieszy. Micha, tak, powiem to w ten sposób. No i co? No i tyle, słuchajcie, kończymy temat. Kończymy temacik. Jak widać, distro ma troszeczkę problemów, jest do dopracowania, ale ogólnie naprawdę nie jest źle i można tu znaleźć coś dla siebie, po prostu można tu znaleźć coś, że tak powiem, dla siebie zdecydowanie, tak. Dziękuję wszystkim, którzy wspomagają kanał poprzez przesyłanie sprzętu, poprzez dotacje pieniężne, bardzo, bardzo dzięki, także oczywiście za łapki i wyświetlenia, bo to jest też przecież wszystko ważne. Ja to robię dla was, nie dla siebie, naprawdę to robię po prostu dla was i sprawia mi to cholerną przyjemność. Przeważnie. Przeważnie, bo jak sobie poklnę, to przy okazji też wam o tym czasami powiem. Dobra, pozdrawiam, Bartek z kanału Świat Linuksa. No i jak Distro Typ mówi, peace! <laughs>